Cześć, witajcie na kanale Gdzie zaczyna się wojsko. Dzisiaj chciałem się skupić na interesujących kwestiach dotyczących US Air Force. Zacznijmy od liczb. Według planu na rok podatkowy 2025, do którego dołączyłem znane mi zmiany w tym planie, flota taktycznych samolotów bojowych Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych wraz z samolotami Gwardii Narodowej i Sił Rezerwy liczyć będzie 2025 maszyn. Najliczniejszy typ to F-16, który stanowi 41,5% samolotów. Obecnie w eksploatacji pozostają maszyny wersji CD wyprodukowane jako Blok 40 lub Blok 50. Samoloty zostały ujednolicone i zmodernizowane m.in. poprzez wyposażenie w radar ze skanowaniem fazowym, celownik nahełmowy oraz nowoczesny zasobnik obserwacyjno-celowniczy. Co ciekawe, nie planuje się zmniejszania floty F-16. Po przeprowadzonych testach zmęczeniowych ustalono, że płatowce mają służyć nawet do 12 tysięcy godzin w powietrzu, a jeśli będzie konieczne, zostaną wydłużone jeszcze bardziej. F-16 są wyposażeniem zarówno eskadr aktywnych, jak i Gwardii Narodowej oraz eskadr rezerwy. Przez cały okres jego służby uzupełnieniem F-16 był A-10. Często skrzydła składające się głównie z F-16 miały w swoim składzie eskadrę A-10. Obecnie A-10C są powoli wycofywane, jednak są wciąż liczne i stanowią mniej więcej 12% floty. Formalnym następcą zarówno F-16, jak i A-10 jest F-35. Wczesne wersje F-35 służyły dotychczas przede wszystkim do szkolenia i zdobywania doświadczenia zarówno przez pilotów, jak i obsługi naziemne. Dlatego też eskadry na tym typie niekoniecznie były kierowane w strefę konfliktów zbrojnych. Na najbliższe lata planowane jest jednak przesunięcie najnowszych F-35 Block 4, m.in. do wymagających zadań zwalczania wrogiej obrony powietrznej. Siły powietrzne dysponują obecnie ponad 400 F-35, co stanowi już ponad 21% floty. Obecnie większość F-35 przypisana jest do aktywnych jednostek. Jeśli zsumujemy flotę F-35 oraz typów, które ma zastępować, czyli F-16 i A-10, daje nam to mniej więcej 75% całości sił, jakimi dysponuje US Air Force. Dodajmy, że sytuacja jest tu dość jasna, to znaczy mamy przynajmniej formalnie typy schodzące i ich następcę. Jednak moim zdaniem dużo bardziej interesujące rzeczy dzieją się w tych pozostałych 25% floty. F-15CD Eagle. Jest to samolot dedykowany przede wszystkim do zwalczania innych samolotów w powietrzu. Obecnie eksploatowane maszyny pochodzą z pierwszej połowy lat 80. Od tego czasu samoloty przechodziły modernizację obejmującą wymianę radaru czy integrowanie nowych typów pocisków powietrze-powietrze. Samoloty te mają zintegrowane celowniki nahełmowe i przenoszą wykorzystujące je pociski naprowadzane na podczerwień. W ostatnich 10 latach służby maszyny otrzymały również duży wyświetlacz ciekłokrystaliczny w kabinie, który współpracuje z trybami powietrze-powietrze zasobnika celowniczego Sniper lub też zasobnika z termonamiernikiem Legion. Jak wiadomo, formalnym następcą F-15 Eagle był samolot F-22 Raptor. Jednak ze względu na mocno niewystarczającą liczbę zakupionych samolotów tego typu, konieczne stało się wydłużenie ich służby długo poza planowany okres. W 1991 roku planowana liczba F-22 było to 648 egzemplarzy. W 2004 roku podjęta została ostateczna decyzja o redukcji zamówienia do jedynie 183 Raptorów. Ponadto autoryzowany został zakup dodatkowych 4 egzemplarzy za wygospodarowane środki, co definitywnie zakończyło produkcję samolotu na 187 egzemplarzach wyprodukowanych do 2011 roku. Mając świadomość niewystarczającej liczby maszyn tego typu, już w 2009 roku przeprowadzono studium wykonalności modernizacji i przedłużenie życia 179 F-15CD, które określane były jako Golden Eagle, czyli Złoty Orzeł. W ramach programu rozpoczęto opracowanie kilku systemów dla zmodernizowanych F-15, które miały być współdzielone później z flotą uderzeniowych F-15E oraz potencjalnie z maszynami eksportowymi tego typu, które utrzymywały linię produkcyjną tego samolotu. Na przykład w 2015 roku rozpoczęto program systemu walki radioelektronicznej EPAWSS. W 2018 roku podjęto jednak decyzję, by sięgnąć po fabrycznie nowe maszyny bazujące na najnowszej eksportowej wersji F-15 dla Kataru. Dwa pierwsze F-15EX są to maszyny pierwotnie przeznaczone właśnie dla tego państwa, jedynie z zmodyfikowanym wyposażeniem, ale różnym od wariantu docelowego, m.in. nie dysponują wspomnianym systemem EPAWSS. Pierwotnie nowy F-15 określany był jako F-15X, jednak siły powietrzne preferowały dwumiejscowy, wielozadaniowy wariant określany jako F-15EX, zaś Gwardia Narodowa wariant jednomiejscowy, który miał służyć głównie do misji obrony powietrznej USA, określony F-15CX. Ponieważ program miał napięty terminarz i ograniczony budżet, skupiono się ostatecznie na znajdującej się w produkcji wersji dwumiejscowej. Do produkcji jednomiejscowych F-15 od lat nie było dostępnego już osprzętu. Z wymagań Gwardii Narodowej pozostawiano jednak zapis o możliwości wykorzystania pełnych zdolności bojowych F-15EX przy locie z tylko jednym pilotem, co na przykład nie jest możliwe na uderzeniowych F-15E, gdzie panel systemu walki radioelektronicznej znajduje się tylko w tylnej kabinie. W roku podatkowym 2025 w służbie pozostać ma zaledwie 92 F-15CD, co stanowi zaledwie 4,5% całej floty. Rok wcześniej wycofano aż 57 egzemplarzy samolotów tego typu. Jeszcze niedawno użytkownikami F-15CD było 6 eskadr podległych Gwardii Narodowej w 6 bazach w kontynentalnych Stanach Zjednoczonych oraz dwie eskadry w bazie Kadena na Okinawie podległe Pacific Air Forces. Baza lotnicza Kadena ma strategiczne znaczenie, ponieważ domyka pierwszy łańcuch wysp wokół Chin, łącząc właściwą Japonię z Tajwanem. W kwietniu 2023 roku podjęto decyzję o wycofaniu wszystkich 48 F-15CD Z tej bazy stacjonujące tam F-15 zastąpiła rotacyjna obecność samolotów przemieszczanych z innych eskadr podlegających Pacific Air Forces. Obecnie zgodnie z propozycją budżetu sił powietrznych na 2024 zaplanowano zakup 104 samolotów F-15EX. W kontynentalnych Stanach Zjednoczonych F-15CD używane są jeszcze w 6 eskadrach Air National Guard. Zostało oficjalnie potwierdzone, że tylko 3 z nich przesiądą się na F-15EX, zaś pozostałe 3 obecnie planowane są do przezbrojenia w F-35A. W połowie 2024 potwierdzone zostało również, że F-15 wrócą do bazy Kadena na Okinawie i będą to właśnie F-15EX. Pierwsze 6 F-15X trafiło do jednostek testowych. W czerwcu 2024 7 i 8 F-15X trafiły do 142 skrzydła w Portland w Oregonie, który będzie pierwszą jednostką bojową używającą tego typu. Jednocześnie będzie też odpowiadać za konwersję pilotów na ten typ. Dostawa tych dwóch maszyn zakończyła serię 8 maszyn serii LOT 1. Dostawy serii LOT 2 mają rozpocząć się pod koniec 2024 roku. Drugim użytkownikiem F-15X będzie 18. skrzydło z bazy Kadena na Okinawie. Samoloty jednak w pierwszej kolejności będą przechodzić proces odbioru od producenta, za który będzie odpowiadać 142 skrzydło. Na Okinawę trafi docelowo 36 F-15X, czyli dwie eskadry w etacie po 18 samolotów. Jest to zmniejszenie etatu z 48 maszyn, czyli 2 razy 24 F-15CD. W tym samym czasie jednak 35. skrzydło z bazy Misawa wymieni 36 F-16CD przeznaczonych do zadań zwalczania obrony powietrznej na docelowo 48 F-35A. Tak więc łączna liczba amerykańskich samolotów bojowych stacjonujących w Japonii pozostanie na tym samym poziomie. W dalszej kolejności samoloty F-15X trafią do pozostałych dwóch skrzydeł Gwardii Narodowej USA. Kolejna maszyna to F-15E Strike Eagle lub nieoficjalnie ze względu na kolor malowania określany jako Mud Hen. Jest to dwumiejscowy samolot uderzeniowy przeznaczony do wykonywania uderzeń w głębi ugrupowania przeciwnika. Zaprojektowany został do wykonywania automatycznego lotu na niskim pułapie według rzeźby terenu i przeprowadzania uderzeń przy użyciu uzbrojenia precyzyjnego. Samoloty produkowane były od połowy lat 80. do połowy lat 90., więc są średnio o 10 lat nowsze niż myśliwskie maszyny CD. F-15E ma również wzmocnioną konstrukcję płatowca pozwalającą na dłuższą eksploatację. Obecnie flota F-15E liczy 218 egzemplarzy, które znajdują się na wyposażeniu łącznie 8 eskadr. Etat eskadry wynosi 24 samoloty. Do 2028 flota F-15E ma zostać zredukowana do zaledwie 99 maszyn. W służbie pozostaną jedynie nowsze samoloty wyposażone w silniki F-100 PW-229. Wycofane mają być wszystkie maszyny ze słabszymi F-100 PW-220.
Jednocześnie na etapie studiów jest modernizacja maszyn, które pozostaną w służbie. Zmodernizowane F-15E będą współdzielić wiele systemów z nowymi F-15EX. Ostateczna decyzja co do zakresu modernizacji nie została jednak podjęta, a także nie jest pewne, czy w ogóle do niej dojdzie. Alternatywą dla modernizacji 99 F-15E może być zakup zupełnie nowych egzemplarzy F-15EX. O ile zakup nowych samolotów na pewno będzie nieco droższy, o tyle koszty eksploatacji fabrycznie nowych samolotów powinny być znacznie niższe niż 30-letnich maszyn. F-15X jest wyposażony w silniki F-110 GE 129 o osiągach marginalnie tylko lepszych od silników na F-15E, ale silniki te cechują się prostszą i tańszą obsługą. Wreszcie ujednolicenie do jednej wersji samolotu, czyli tylko F-15EX, powinno być tańsze niż utrzymywanie dwóch wariantów F-15 w służbie. Jak wspomniałem, decyzja w tym zakresie nie została jeszcze podjęta. Pewna jest za to decyzja o redukcji. F-15E na pewno znikną z bazy RAF Lakenheath, gdzie obok dwóch eskadr F-15E wdrażane są obecnie dwie eskadry F-35A. Padnie to po raz kolejny w tym nagraniu, ale wprowadzanie docelowych F-35A w wersji Block 4 o pełnych zdolnościach bojowych pozwoli na płynne wycofanie platformy poprzedniej generacji, w tym przypadku F-15. W roku podatkowym 2024 w służbie było 375 F-15, wliczając zarówno myśliwskie CD, jak i uderzeniowe E oraz pierwsze egzemplarze nowych EX. Do 2028 roku liczba F-15 w służbie spadnie w sumie do niewiele ponad 200 egzemplarzy, czyli tylko nieco ponad połowa tej liczby. Ale przejdźmy do ostatniej omówionej dzisiaj maszyny, czyli F-22A Raptor. Obecnie jest to najbardziej zaawansowany samolot służący do wywalczenia przewagi w powietrzu w arsenale Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych. Niestety w okresie wojny z terroryzmem zamówienia na ten samolot zostały drastycznie zredukowane. Obecnie w służbie pozostaje 185 ze 187 odebranych egzemplarzy i stanowią one około 9% floty US Air Force. Początkowo eskadry zostały zorganizowane po 18 samolotów, jednak na niską liczebność eskadr nałożyła się niska gotowość operacyjna F-22A, od kilku do kilkunastu punktów procentowych niższa niż w przypadku maszyn poprzedniej generacji, co doprowadziło do znacznie mniejszej intensywności operacji lotniczych. Na to zaś nakładać miał się wymagający większej liczby godzin w powietrzu w porównaniu do maszyn poprzedniej generacji program szkolenia przygotowujący pilotów do wymagających misji wywalczenia i utrzymania przewagi w powietrzu. W związku z tym w 2019 roku rozformowana została 95. eskadra z bazy lotniczej Tyndall. Są to maszyny z kodem na ogonie TY, a jej samoloty rozdysponowano pomiędzy pozostałe 5 eskadr bojowych. W 2022 roku 45. eskadra z tej samej bazy, oficjalna jednostka szkolna, została przeniesiona do bazy Langley z numerem zmienionym na 71. Zaznaczyć trzeba, że nie bez wpływu na te wydarzenia był huragan Mitchell, jaki spustoszył bazę Tyndall w 2018 roku. Po odbudowie w 2023 roku baza Tyndall Zaczęła otrzymywać samoloty F-35A. Docelowo 325 skrzydło dysponować będzie trzema eskadrami tych maszyn, czyli łącznie 72 płatowcami. Obecnie flota F-22A to jedynie 5 eskadr bojowych oraz jedna eskadra szkolna zgrupowane w tylko trzech bazach lotniczych. Eskadry liczą po 20 kilka maszyn, eskadra na Hawajach może być nieco bardziej liczna z tego powodu, że jest najbardziej samotna. Zaznaczyć również trzeba, że każde z trzech skrzydeł ma oprócz normalnych eskadr bojowych powiązaną eskadrę rezerwową, która formalnie jest użytkownikiem F-22 i zajmuje się przygotowaniem załóg i techników na ten samolot. Początkowo oficjalnie eskadry te nie dysponują własnymi samolotami, natomiast w obecnych zestawieniach do lotnictwa Air National Guard przypisanych jest 20 płatowców F-22 Raptor, także w tym momencie te trzy eskadry najprawdopodobniej dzielą te 20 egzemplarzy. W roku podatkowym 2024 przyszedł kolejny zamach na eskadrę F-22. Dowództwo US Air Force chciało wycofać z eksploatacji i zmagazynować 32 najstarsze samoloty F-22. Płatowce te nie są przeznaczone do wykonywania misji bojowych, nie były modernizowane do standardu, w jakim operuje większość floty, a co za tym idzie, coraz bardziej odstają od maszyn bojowych, co wpływa na skuteczność szkolenia, ale również na trudności w ich utrzymaniu. Samoloty te również nie miały należycie konserwowanych pokryć utrudniających ich wykrycie. Jest to o tyle ważne, że utrzymanie pokryć stanowi około 50% kosztów utrzymania samolotów F-22A. Pokrycia te często są uszkadzane przy rutynowym otwieraniu paneli serwisowych samolotów. Jeżeli widzieliście w internecie zdjęcia samolotów F-22 Raptor z takimi mocno uszkodzonymi powłokami, tymi trudno wykrywalnymi, to najprawdopodobniej były to właśnie te egzemplarze najstarsze używane tylko do szkolenia. Prośba o wycofanie tych 32 najstarszych samolotów nie została zaakceptowana w tym roku, ale koszty modernizacji tych płatowców do standardu maszyn bojowych mają być niebezpiecznie bliskie ceny nowego F-35 i przyszłość tych egzemplarzy nadal nie jest jasna, mogą zostać wycofane w kolejnych latach. Obecnie trwają prace nad pakietem modernizacyjnym dla F-22A, obejmującym trudno wykrywalne podskrzydłowe zbiorniki paliwa do użycia na misjach bojowych, większy zasięg na maszynie, większe zdolności na teatrze Pacyfiku. Kolejną nowością jest system obserwacji w podczerwieni, zapewne coś podobnego do systemu DAS z F-35, zainstalowany na dwóch zasobnikach przenoszonych na zewnętrznych punktach podwieszeń pod skrzydłami. Kolejne modyfikacje to m.in. celownik nahełmowy Thales Scorpion zintegrowany z pociskami AIM-9X. Przez długi czas F-22 był ograniczony do użycia starszych wersji pocisków krótkiego zasięgu AIM-9M. Wreszcie samolot ma otrzymać nowy pocisk powietrze-powietrze średniego zasięgu AIM-260, które pozwolą na eliminowanie wrogich celów powietrznych na większych dystansach. Nieustającym problemem F-22 jest jego zbyt mała liczba. Decyzja o niezmodernizowaniu samolotów najstarszej wersji Krótkoterminowe zyski, ale niestety długoterminowe straty. Jeśli flota F-22 zostanie zmniejszona, tylko pogłębi to problemy. Opracowanie pakietów modernizacyjnych dla około 140 bojowych F-22 generuje dużo większe koszty niż w przypadku floty np. F-35, których same siły powietrzne mają obecnie ponad 400 sztuk, a w sumie wyprodukowano już ponad 1000 maszyn tego typu. I na koniec chciałem wrócić do naszego kółeczka z flotą US Air Force podzieloną na typy. Wyszliśmy tutaj od podziału, z którego wynika, że 25% maszyn to F-15 i F-22, zaś 75% to A-10, F-16 i F-35. Jednak bardziej szczegółowe prześledzenie zmian świadczy, że liczba maszyn klasy F-15 i F-22 będzie się zmniejszać. Po pierwsze, rozważane są redukcje F-22. Po drugie, za F-22 w bazie Tyndall właśnie wchodzą F-35 i choć połowę F-15 w Gwardii Narodowej i wszystkie na Pacyfiku zastąpi F-15X, to jednak drugą połowę maszyn tego typu i wszystkie maszyny F-15 w Europie zastąpi F-35. I pomimo znacznego opóźnienia programu F-35, dzięki przedłużaniu żywotności i modernizacji F-16 mogą dalej latać, mogą dalej być skuteczne i jednocześnie są bardzo tanie w utrzymaniu w porównaniu do maszyn innych kategorii. I to koszty będą sprawiać, że liczba najbardziej zaawansowanych maszyn będzie topnieć. Prawdziwym następcą F-22 ma być maszyna, która powstanie w ramach programu NGAD. Jednak o tej wciąż wiadomo bardzo niewiele, no może poza tym, że pierwotne zapewnienia o tym, że powstanie on szybko i relatywnie tanio, jak zwykle nie do końca okazały się prawdą. Kiedy jednak NGAD będzie gotowy, siły powietrzne bardzo szybko pozbędą się kłopotliwych i coraz starszych F-22. Pamiętajmy, że jest to maszyna z końca lat 90. No i na koniec może jednak jeszcze jedna taka uwaga, może jednak powinniśmy mieć więcej wiary w możliwości F-35. Jak widzimy, nawet siły powietrzne Stanów Zjednoczonych bardzo mocno będą opierać się o tę platformę, jeśli oczywiście komuś nie wystarczy fakt, że cały wolny świat ustawia się w długiej kolejce po tą maszynę. Tyle ode mnie na dzisiaj. Na razie, trzymajcie się.